Arkadiusz Karadzios, prezes Miejskiego Klubu Sportowego Granica, dzisiaj jest moim gościem w magazynie Pod Lupą. A rozmawiać będziemy o klubie. Poprosiłam o to spotkanie, dlatego że kilka tygodni temu mieszkańcy prosili o, o to, żeby zająć się tematem Granicy, zaniepokojeni sytuacją w klubie, bo rzeczywiście te parę tygodni temu, zanim, zanim wybrano nowe władze, ta sytuacja była tragiczna, czego konsekwencje klub ponosi do dziś, prawda?
Dzień dobry. Tak, to jest oczywiście prawda. Klub przejąłem w lipcu, przejęliśmy w lipcu, były nowe wybory, zostałem wybrany na prezesa tego stowarzyszenia. Przeprowadziliśmy wstępną kontrolę w tym klubie i okazało się, że w tym klubie jest po prostu bardzo dużo nieprawidłowości, bardzo dużo długów, które by...
Nieprawidłowości finansowych.
finansowych, tak. Między innymi nierozliczona dotacja z Urzędu Miasta i Gminy, Miasta i Gminy Bogatynia w kwocie czterdziestu trzech tysięcy.
W kwocie
Są zobowiązania wobec Bieleckich na trzynaście tysięcy osiemset, tak, przewoźnika, zobowiązania wobec szkół, osirów, księgowych i mnóstwo takich różnych innych rzeczy na dużą, sporą kwotę pieniędzy, <clears throat> co przyrosło nasze, przyrosło nasze oczekiwania, że myśleliśmy, że ten klub jest w takiej innej kondycji niż po przeprowadzonej kontroli.
przewoźnika, tak? Mhm. To w sumie jaka jest kwota, no nie wiem, długu chyba, tak? Bo
No myślę, że około stu tysięcy złotych.
i to zostało zrobione w jednym roku? W dwa tysiące dwudziestym czwartym?
Nie, to zostało, to są, to są y, zobowiązania z ubiegłych lat, nie z jednego roku.
Mhm.
No ale dotacja z Urzędu Miasta jest nierozliczona za rok dwudziesty czwarty. Również też nie, y, nie była prowadzona dokumentacja księgowa, nie było C I T U osiem, który musieliśmy na własny koszt zrobić, nie było sprawozdania finansowego za rok dwudziesty czwarty zrobiony, który teraz zbieramy po prostu środki, żeby to zrobić, bo będzie nam to potrzebne do, do dotacji jakiejś na przyszłość, tak? Tego po prostu nie było, tak? Jedynie co zostaliśmy, to same faktury do zapłacenia, nie było sprzętu, nie było piłek, nie by, drużyna seniorska roz-, pokłócona, rozbita, mało też dzieci, nic nie było. Wszystko musimy budować na nowo.
Jak mogło do tego dojść? Przecież e, Miejski Klub Sportowy Granica to jest dobro tej gminy, które jest tutaj z nami, wyliczyliśmy przed chwilą, prawie osiemdziesiąt lat.
Niepojęte, wydaje się to niepojęte.
Też, y, też, też nie wiem, ale przed objęciem przeze mnie prezesa w tym stowarzyszeniu mieszkańcy zgłosili zawiadomienie do Ministerstwa Sportu <coughs> o wszczęcie kontroli w, w tym miejskim klubie. Pismo przyszło do Urzędu Miasta i Gminy. Burmistrz oczywiście wydał opinię w tej sprawie i przekazał sprawę do starostwa. No i to jest, teraz czekamy na dokumentację ze starostwa na o wszczęciu, o wszczęciu kontroli.
Mhm. A czy to, o czym powiedziałeś, czyli te niezapłacone faktury, długi, brak sprzętu też, czy to nie kwalifikuje się do tego, żeby złożyć zawiadomienie do prokuratury?
No jeśli taki będzie pokontrolny wynik, no to na pewno zostanie takie zawiadomienie złożone, tak?
Mhm. No to powiem szczerze, że po tym, co usłyszałam, to e, wydaje mi się, że tylko ktoś bardzo szalony i bardzo kochający piłkę może zająć się tym e, ratowaniem tego klubu, bo sytuacja jest tragiczna.
Znaczy razem z zarządem podjęliśmy taką decyzję po pierwsze dlatego, że ten klub zaraz będzie miał osiemdziesiąt lat i, i szkoda było nam, żeby ten klub się zamknął. Dzieci nasze grają też w tym klubie. No i podjęliśmy taką walkę, próbę ratowania tego klubu właśnie z tego powodu, tak? No, mimo tego, że wszyscy naokoło na pewno życzyli nam tego, żeby ten klub się zamknął, ale no, robimy wszystko, żeby tak nie było po prostu, tak?
Mhm.
Oczywiście wspierają nas tam jakieś inne osoby lokalnie, jakieś, jakieś firmy i tak dalej. Też jest duża rola rodziców. Udało nam się przywrócić płynność finansową tego klubu. Zakupiliśmy też bardzo dużo sprzętu za kwotę pięćdziesiąt pięć tysięcy z dotacji z Urzędu Miasta i Gminy.
Już na ten rok dostaliście dotację, tak?
No tak, tak, na ten rok, co też kupiliśmy stroje, bramki, takie, tego czego w ogóle nie było. No i rodzice po prostu widzą, że w tym klubie coś teraz się dzieje. Organizujemy teraz duże też imprezy sportowe, cały czas coś się dzieje. W, w listopadzie będą dwa duże międzynarodowe turnieje <clears throat> na hali w Porajowie. Rodzice widzą, że coś w tym klubie się dzieje, no i zaczęli też płacić składki i, i nam pomagać, tak? Angażować się w tym, żeby teraz wspólnie razem uratować ten klub, nie?
Czyli spłacacie długi, czy zosta- zosta- zostawiacie te długi na później? Jak, jak, jak
Znaczy zbieramy pieniądze, żeby je spłacić, bo klub tako nie, nie prowadzi działalności, których, z których, tak, których, no musimy organizować, nie, z dotacji nie możemy tego spłacić, no bo to są, dotacja jest celowana, tak samo pieniądze od sponsorów, no ale organizujemy różnego rodzaju imprezy sportowe, no i też trochę ze składek, trochę z własnych środków.
nie macie własnych środków, tak? To z czego chcecie to spłacić? Z dotacji?
W ten sposób po, pomału, pomału y, chcemy z tego wyjść, tak? To oczywiście, no nawet z prywatnych jakieś takie drobne kwoty i ze składek członkowskich też członków klubu.
Z własnych prywatnych?
No inaczej to jest proces długotrwały, ale no, no nie ma innego wyjścia. Klub nie prowadzi zarobkowej działalności, także no, i nie może jej prowadzić, także no, to jest dla nas duży problem, tak?
Ale sto tysięcy to będziecie spłacać wiele lat.
No kupę czasu, tak. Złożyliśmy teraz wniosek do pana burmistrza Dobrowicza o rozłożenie tej do-, zaległej dotacji, nie, nierozliczonej dotacji, o rozłożenie na raty. No i jakoś w ratach pomału będziemy spłaka-, to spłacać, bo konto w granicy, jak przyjęliśmy klub w lipcu, no to było puste, tak?
Nieprawdopodobne.
No ale co mieliśmy zrobić?
Wierzyć się nie chce.
No co mieliśmy zrobić? Mieliśmy po-, po-, pozwolić, żeby ten klub się zamknął, tak? No, no nie, no szkoda by było, tak?
Mhm. Czyli teraz jest tak, prezes Arkadiusz Karadzios walczy. Kogo?
Razem z całym zarządem, tak?
Mhm. Kto jeszcze w zarządzie jest?
Chłopak Damian Szuszkiewicz, Marcin Michalski, Paweł Sawicki, tak? No. No i Ireneusz Słomia-, Słomiak, <clears throat> który jest trenerem też pierwszej drużyny, która też spadła z, z, z ligi okręgowej. Bardzo dużo zawodników odeszło, do, rozeszło się po różnych klubach. Zbudowaliśmy z Irkiem wspólnie młodą drużynę i naszym celem jest granie w A-klasie. No, nie mamy też środków, żeby gdzieś mieć jakieś większe y, ambicje, chociażby się człowiek by chciał pójść do tej ligi okręgowej, ale no, nie mamy pieniędzy, także gramy młodymi zawodnikami, którzy grają za darmo. No i w ten sposób budujemy tą drużynę, tak?
Czyli jest drużyna seniorów, e, trampkarze, młodziki e, i żaki.
Tak. Tak, Orliki, Żaki, i Orliki i Żaki, tak.
Mhm. Czyli w sumie wszystkie te szczeble zachowane, tak?
No, <clears throat> no nie, nie ma juniorów, którzy odeszli do Polna, y, nie ma tych najmłodszych grup.
Które...
Teraz y, przyjmu-, przyjmujemy nowego trenera na, <clears throat> tak jakby na staż, y, którego chcemy przeszkolić i, i chcemy, żeby on zrobił kurs i właśnie chcemy otworzyć dwie nowe, te młodsze grupy, żeby tych dzieci było po prostu więcej, tak?
Mhm. No jak Wam minęły te dwa miesiące, to od momentu wybrania nowego zarządu i nowego prezesa do dzisiaj? To idzie do przodu? Widzisz światełko w tunelu, czy raczej...
Znaczy pierwsze co zrobiliśmy, to musieliśmy zrobić porządek w dokumentacji, tak? No to jest, to była podstawa. Odkopaliśmy wszystkie trupy w szafie i, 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 i pomału wychodzimy z tego do przodu. No też zrobiliśmy porządek z Urzędem Skarbowym, z ZUS-em i tak z tymi różnymi instytucjami. Musieliśmy zrobić C I T osiem, który był nam potrzebny, tak? No, którego nie było. Za niego zapłaciliśmy z własnej kieszeni, no bo był potrzebny nam po pierwsze do dotacji, a po drugie do dotacji też przyszłych. Teraz zbieramy pieniądze, kwotę pięć tysięcy złotych na zrobienie sprawozdania finansowego za rok dwudziesty czwarty. Jak się nam uda zrobić, musimy to zrobić do końca roku, żeby móc się ubiegać o jakieś tam dodatkowe środki. No i tak cały czas siedzimy w papierach, tak? No chodzimy, tłumaczymy wszystkim, że no taka, że to co było wcześniej, to już nie, nie jest. Zresztą rodzice to widzą, tak? I też pomagają nam.
Mhm. Tak? Jest, jest, widzicie, że jest zrozumienie i, i taki entuzjazm do...
Tak, tak jest, tak. Tak, tak widzimy.
Mhm.
E, czyli co? Czyli jest teraz walka o to, żeby wszystkie te szczeble tak e, odbudować.
Odbudować.
E, macie załogę, macie kadrę, bo trenerzy chyba też poodchodzili, bo też chyba z tego, co mówili rodzice, mieszkańcy, nie mieli wypłaty.
Tak, nie mieli wypłat. Teraz już wypłaty są przywrócone normalnie yy, yy, i mamy tych czterech trenerów. Teraz będziemy mieli piątego, no i będziemy pomału tą kadrę odbudowywać, tak? Yy, trenerzy teraz kończą już we wrześniu, kończą, odświeżają licencje i robią też nowe, tak żeby ta kadra była, była wyszkolona, nie była to bez licencji i tak dalej. Także no myślę, że no potrzeba trochę czasu i odbudujemy te, te, te zaufanie u, u mieszkańców, a no i ten cały klub, nie?
Mhm. Ile sobie dajecie czasu?
No to przynajmniej rok czasu trzeba będzie poświęcić, tak?
Mhm. Żeby dowiedzieć się, czy ta praca ma sens dalej, tak?
Znaczy ona ma sens na pewno, tylko że chodzi, no czy, no żeby zobaczyć, no czy uda nam się to wyprowadzić, tak?
Mhm.
Bo to nie jest tak, że to się da się wyprowadzić z dnia na dzień, tak? Że dzisiaj przyszedł nowy prezes, wyciąga milion ze sto, z kieszeni, spłaca długi i idziemy do przodu, tak? No, no tak nie jest, trzeba zbierać, kombinować. Piszemy teraz bardzo dużo wniosków różnych żeby o zakup sprzętu, tak jak D P G czy do jakichś innych instytucji, szukamy gdzieś pieniędzy, bo tego sprzętu nam brakuje, tak? Czy do...
No ale co się stało z tamtym sprzętem, który był wcześniej przed...
No teraz no, on jest stary i zniszczony, tak? Nie, nie nadaje się, od wielu lat nie był kupowany nowy, tak? Nie ma tego sprzętu, tak? Nie było bramek, nie było piłek, wszystko było stare flaki poniszczone, tak?
Mhm.
Stroje podziurawione. Także no, musieliśmy kupić, zainwestować w ten, w ten klub te pieniądze, tym bardziej, że mieliśmy je przeznaczone w dotacji. No to kupiliśmy za te, za te pieniądze to, co mogliśmy, no i żeby, no tak idziemy pomału do przodu, tak?
Mhm. No powiedziałeś przed y, nagraniem, że odbudowujecie wizerunek klubu.
No tak, bo to jest najważniejsze, tak, bo to zostało najbardziej nadszarpnięte przez wcześniejsze lata, bo klub, ja wiem sam, jak mój syn trenował, to żeśmy od klubu nie dostawali praktycznie nic, nic nie było, wszystko żeśmy to żeśmy kupowali, kupowaliśmy z własnych pieniędzy, rodzice, tak, czy organizowaliśmy jakieś wyjazdy, czy tak dalej. Teraz chcemy to odbudować, piszemy różne wnioski, o, miał być teraz obóz na lato, ale brakowało tam dokumentacji właśnie tego C I T U osiem i tak dalej. Papiery w, w kuratorium, wszystko było gotowe, ale no nie mogliśmy tego złożyć, bo taki był wymóg, że musiał być C I T osiem i nie zdążyliśmy w czasie, ale na zimę będziemy robili taki obóz dla całej granicy, dla tych wszystkich dzieci, żeby one gdzieś pojechały z, z dofinansowaniem, nie wiem, z Fundacji Lotto czy z jakiejś innej fundacji. No myślę, że w ten sposób odbudujemy ten wizerunek, tak? Że klub się po prostu angażuje, że chce coś zrobić nie dla, dla dzieci, za darmo, bo my pracujemy za darmo, tak?
Mhm. Mhm. Ile dzieci dzisiaj y, chodzi na treningi?
Oś- <coughs> osiemdziesiąt pięć.
No to całkiem nieźle chyba.
No tak, dużo dzieci teraz wróciło do nas, tak?
Mhm.
No.
Bo jest wrzesień, to jest czas też na to, żeby się zapisywać na treningi.
No, tak, tak.
Rok szkolny się rozpoczął, więc każdy szuka, gdzie by tutaj zajęcia dodatkowe, więc u Was można.
Tak, można. Prowadzimy teraz też taki program ze starostwem w szkole zawodowej w Górniku. Wychowanie przez piłkę nożną i Będą treningi dla dzieci, które nie są zrzeszone w klubie, w klubie, aby ich właśnie zachęcić do tego, żeby przyszły do klubu grać, tak? No, naszego klubu.
Mhm. Mhm. Co z tą drużyną seniorów? Jak ona dzisiaj wygląda? Czy z tej starej ekipy ktoś jeszcze został, czy macie zupełnie nowy skład?
Znaczy zostało tam dwie, trzy osoby z tej starej ekipy, reszta albo odeszła do innych, do innych klubów, tak? No nikogo na siłę nie możemy zmusić, żeby grał w klubie za darmo, tak? No i Irek Słomiak razem z, z, trener tej drużyny i razem ze mną.
Niezawodny Ireneusz Słomiak, tak?
Tak, no, tak, no.
Serce oddał całe dla granicy.
Tak, to prawda. Yy, znaleźliśmy nowych zawodników, całkiem młodych, niektórzy mają piętnaście lat, szesnaście. No i tą drużyną po prostu budujemy ją od nowa, tak?
Mhm.
Wiadomo.
Sukcesy są już.
Znaczy, no nie, no jed, mamy jedną porażkę i trzy, trzy, dwie, dwie, dwa zwycięstwa. Gramy na, te, na tyle, ile możemy. No nie mamy, tak jak mówiłem wcześniej, parcia, że tam musimy jakiś wynik zrobić. Oczywiście człowiek by chciał pójść do tej ligi okręgowej, wrócić, no ale no, no potrzeba czasu, tak?
I pieniędzy.
No i pieniędzy.
Mhm. A co z kibicami? Jak na tą sytuację reagują kibice? Jak, jak, jaka jest twoja ocena?
Znaczy myślę, że kibice nie wiedzą, jaka była sytuacja w klubie, i, i, ale przychodzą na mecze, widzę, że wracają. No, jest tam paru takich kibiców starych też, którzy, którzy nam zawsze pomagają, tam jakieś ciasto upieką, czy coś przychodzą, dopingują. Także ci zostali, ale reszta tak, tak naprawdę tych kibiców i, i to oni odeszli, tak? Pokłócili się, ja nie wiem dokładnie o co tam chodzi, jakie tam były, dlaczego tak się stało, no ale podchodzili z tego klubu, nie? No a teraz pomału widzę, że coraz więcej ich wraca i ostatnio mieliśmy dość, na, dość dużo ludzi było na tym meczu.
Mhm.
Chcemy tam zrobić jakiegoś grilla i tak dalej, no żeby przyciągnąć tych kibiców z powrotem do nas, tak?
Nowe otwarcie.
No nowe otwarcie.
Nowe otwarcie i dla mieszkańców gminy, i dla kibiców, i dla klubu chyba.
No tak.
Mhm. Yy... Przejrzałam waszą stronę internetową i wasze media społecznościowe. Wygląda na to, że yy, i prywatni przedsiębiorcy, yy, i jakieś organizacje wspierają was mocno i chwalicie się tym, że też finansowo.
Znaczy tak, oni wspierają, tylko że to nie są pieniądze, że ktoś daje ci te pieniądze do ręki. Kupić, nie wiem, dziesięć piłek, kupi wodę do klubu, czy kupi jakieś takie rzeczy. Nikt gotówki nam nie daje, tak? No ale pomagają nam, tak? No, czekamy teraz, złożyliśmy dwa wnioski do P G E i mam nadzieję, że czekamy na ich rozpatrzenie, że dostaniemy te pieniądze, bo wcześniej Granica też miała, y, miała sponsoring z, z P G E, ale nie wykorzystała go, bo tam była kwota osiemdziesiąt tysięcy, a wykorzystali tylko trzydzieści.
Dużo.
No bo to trzeba najpierw wyłożyć swoje środki, a później oni zwracają. No teraz spróbujemy znowu to odnowić, żeby te, żebyśmy po prostu by, byli klubem pod P G E, no wtedy byśmy mieli sprzęt i tak dalej zakupiony przez nich, tak? No to było nas bardzo ułatwiło sprawę, bo tego sprzętu dalej brakuje, tak? No.
Mhm.
Tym bardziej, że dzieci przychodzą cały czas nowe, nie?
Mhm. Planujecie, powiedziałeś już o tym, że planujecie turnieje w Porajowie, ale też wyczytałam, że planujecie w przyszłym roku turnieje w Bogatyni.
Tak, tak. No, ten Euroregion Cup, który wcześniej organizowałem z rodzicami z mojej grupy, tej, gdzie mój syn gra, teraz przenieśliśmy to na całą granicę i po prostu no, wydaje mi się, że to bardzo fajnie wyszło w, w tych ubiegłych latach, bo to już chyba trzy lata żeśmy z rzędu to organizowali. No i dlatego będziemy teraz organizować dla każdej grupy wiekowej te turnieje. Mamy kontakt z różnymi sąsiadami, też czeskimi, niemieckimi drużynami, którzy chętnie przyjadą do nas pograć. Oprawa była dobra, wszystko się fajnie, fajnie się odbyło, także no myślę, że, no, no, że to dobry kierunek.
Mhm. Jakieś wydarzenia takie, e, powiedzmy sportowe, ale nie tylko dla mieszkańców, oprócz turniejów. Macie siłę?
Nie, nie, nie.
Ma, nie, nie macie. Nie, nie macie siły, skupiacie się.
To turnieje, no staramy się na razie prowadzić ten klub, może w przyszłości na pewno jakieś, ale teraz jest turnieje, żeby rodzice widzieli, nie mówili, że tylko dla jednej grupy organizujemy, że to coś się dzieje dla... No i też jest to promocja miasta, tak? Burmistrz zawsze nas wspierał w tych działaniach i starosta, czy lokalni przedsiębiorcy tak samo, tak? No, także no to myślę dla, dla samej Bogatyni nawet fajnie, jak przyjedzie tam sto czy dwieście jakichś tam dzieci yy, i pokażą, no, jeśli jest teraz basen, szkoda, że pora jest oczywiście inna, ale w przyszłym roku będziemy mogli z, z basenu skorzystać i tak dalej.
Mhm.
No myślę, że to fajny kierunek.
Mhm. Jaki sobie cel postawiłeś jako prezes na najbliższe miesiące?
No chciałbym, żebyśmy <laughs> chciałbym, żebyśmy zaczęli od zera, nie? Żeby było zero, nie było na minus, tylko na zero, nie?
Mhm.
No, no ale to potrwa, nie? Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, nie? Że tak będzie, nie? Chociaż nie aż, aż tyle, ale no myślę, że ten dwudziesty siódmy rok, który będzie, będzie osiemdziesięciolecie, osiemdziesięciolecie klubu istnienia, no to zaczniemy go już na zero.
Na zero, przynajmniej na zero, o ile nie na plusie.
Tak. Nie no, na plusie to jakieś tam może małym, ale my chcielibyśmy chociaż na zero, tak, żeby dotacje można było przeznaczyć, żebyśmy mieli wszystko, żeby trenerzy byli opłaceni, tak, żeby nas było stać na, na, na jakieś rzeczy, a nie żebyśmy się musieli martwić, że ciągle coś przychodzi, że tu zapłać, tam zapłać, tam zapłać i musimy chodzić się i tłumaczyć, tłumaczyć się za...
Mhm. Przedsiębiorcom. Mhm. Zbieracie na sprzęt, ale zbieracie też na remont biura i magazynu, tak?
No mamy też, tak, tak, no posłu- y, mamy też tam zaprzyjaźnione firmy, które tam nam y, dadzą farbę i takie różne inne rzeczy i po prostu y, chcielibyśmy to odświeżyć, żeby to jakoś normalnie wyglądało, nie?
Mhm. Poprzednia prezes, gdyby siedziała tutaj na moim miejscu, to co byś jej powiedział?
Nie, no ja myślę, że ona chyba nie była świadoma tego, że została tym prezesem i w jakiej sytuacji jest klub, nie? Nie mam do niej żadnej, żadnej pretensji ani nic takiego, no moim zdaniem była nieświadoma.
Mhm. To, no ale ktoś musiał dokonać tych wszystkich czynności e, dziwacznych.
No to podczas, podczas kontroli pewnie wyjdzie, nie? Nie chcę się na ten temat wypowiadać, to nie jest w moim zakresie.
Mhm.
Kontrola będzie ze starostwa, no to wtedy przejrzą, my jesteśmy przygotowani, dokumentacja jest przygotowana do kontroli, czekamy na, na kontrolę, no i oni podejmą decyzję, tak?
Mhm. Wnioski powinny zostać e, e, wyciągnięte wobec tych osób z poprzedniego zarządu?
No myślę, że jakieś na pewno.
Mhm.
No dobrze, to co? Zapraszamy nas na social media M K S Granica. Tam jest dużo informacji. Są informacje o turniejach, o meczach, o, o wynikach różnych rozgrywek. I jeszcze jest czas na to, żeby zapisywać dzieciaki, tak?
Zapraszamy.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.